Nie szkodzenie innym ludziom jest ważne, gdyż, gdyż wyklucza ciebie z drogi do szczęścia krzywdzenie innych, innych ludzi, gdyż przyjemność, wielką przyjemność, szczęście, a w rzeczywistości wszystkie te pozytywne odczucia, wszystko, co chcemy od, odczuwać, to jest przyjemność. Radość to jest przyjemność emocji, szczęście, błogość to jest lekkość tej przyjemności, a ta przyjemność bierze się z przeżycia na najwyższym poziomie. Żeby przeżyć na najwyższym po-, poziomie, trzeba nie tylko dbać o swoje przeżycie, ale też innych istot. A szkodzenie innym ludziom wyklucza tą, tą drogę. Drogę, która prowadzi do, do szczęścia. To jest najlepszy wskaźnik etyki. Tego, co warto robić. Tego, co nie szkodzi, żeby nie robić te, tego, co tobie niemiłe, gdyż często to, co tobie nie pasuje, również nie pasuje innym istotom. Warto się, się zastanowić, czy to, co chcesz zrobić w jakikolwiek sposób jest, chciałbyś, żeby zrobiono to tobie. I to jest ważna zasada etyki, żeby nie robić drugiemu, co tobie niemiłe właśnie z tego względu. I taka sprawa, która jest dość zakrzywiona w naszym społeczeństwie. To jest sprawa przyjemności. Jakieś szkodzenie sobie nie jest ani trochę szlachetne i wcale odbieranie sobie przyjemności nie musi być czymś dobrym i często tak nie jest. Również y, można odczuwać dużo przyjemności, można pomagać innym ludziom w radości. Takie można poświęcać się dla drugiego człowieka, pomagając mu w radości. Na tym polega cała sztuka, żeby nie tylko dawać coś drugiemu człowiekowi, ale żeby nie zmuszać się do tego, nie robić tego tak na siłę, gdyż Gdyż z tego wszystkiego, z dobra, z etyki możemy czerpać dużo, dużo przyjemności i takie, i często przyjemność niesie ze sobą jakieś e, dobro, gdyż oczywiście możesz na początku zrobić coś etycznego, coś dobrego, pomóc innemu człowiekowi, co jest trudne. No i przez to, no i przez to na początku nie czujesz tej przyjemności. Możesz nawet robić to w trudności, ale, ale ostatecznie poczuć, poczuć tą przyjemność po zrobieniu tego, co zostanie na długo z tobą. A zrobienie czegoś nieetycznego na początku może czerpać sobą z tego przyjemność. Kradzież pieniędzy może sprawić, że, że, że jest, że na początku jest fajnie, mam więcej pieniędzy, ale ostatecznie to jest czyn nieetyczny i ostatecznie dopóki go nie zaakceptujemy i, i nie przyznamy się do niego, to, to będzie on na, na, na nas ciążył i, be, i będzie on sprawiał, że będzie ograniczona ilość cieszenia się tym, co zyskaliśmy dzięki byciu nieetycznym. Trudno jest, jest cieszyć się czymś, co wypracowałeś w sposób nieetycznym. Bycie hojnym dla innych ludzi, dawanie innym pieniędzy albo oszczędzanie pieniędzy może być trudne, a kradzież pieniędzy może być łatwiejsza, może być bardziej e, przyjemna dla, dla siebie. Ale ostatecznie, ostatecznie mniej przyjemności czerpiemy z samego aktu nieetycznego. Nawet w, nawet w trakcie robienia czegoś nieetycznego nie czujemy się dobrze. Możemy się poczuć lepiej tylko i wyłącznie dzięki tym pieniądzom. A zawsze można z pomagania innym ludziom można czerpać więcej przyjemności niż z jakiej, jakiegokolwiek czynu nieetycznego. To jest zwiększanie szansy na przeżycie. To jest właśnie etyka, bycie hojnym, dawanie pieniędzy innym ludziom to zwiększanie szansy na przeżycie innych ludzi. Może sprawić, że Że ktoś będzie żył lepiej, że ktoś będzie, że ktoś przeżyje na wyższym poziomie dzięki tobie. Dzięki temu, że będziesz y, hojny. To jest właśnie etyka. Pomaganie ludziom, sprawienie, sprawienie, że żyją na wyższym poziomie. Nie tylko to się dotyczy innych ludzi. Również sprawienie, że ty żyjesz na wyższym poziomie, nie sprawienie tylko, że dla krótkotrwałych przyjemności, ale też działanie na długotrwałe przyjemności, to jest również poświęcenie. Poświęcasz coś teraz, żeby później mieć, mieć większy, przeżyć na wyższym poziomie. Przeżycie nie tylko mierzy się w skali zero-jedynkowej, że śmierć ale albo życie. Można się przesuwać w tej skali. Można coraz to bardziej dążyć do przeżycia na najwyższym możliwym poziomie. Dzięki właśnie etyce. I właśnie szczytem tej skali jest e, przeżycie na najwyższym poziomie, czyli nieśmiertelność. Oczywiście nigdy tego stanu nie osiągniemy, ale trzeba dążyć. To jak z doskonałością. Każdy człowiek powinien dążyć do doskonałości. Powinien e, chcieć być w czymś bardzo dobry. I tak samo tu. Każdy dąży do najlepszego życia. Chociaż żaden człowiek, ani jeden na świecie, nie jest w stu procentach dobry. Nie jest tym dobry na najwyższym poziomie, gdyż każdemu człowiekowi zdarza się, że popełni on, on błąd. Żaden człowiek nie ma nieograniczonych zdolności, a tylko to jest potrzebne, żeby, żeby przeżyć na najwyższym możliwym poziomie. Oszczędzanie pieniędzy albo robienie coś dla siebie, na początku nieprzyjemnego, ale później coś, co się tobie zwróci, również jest czynem etycznym. Czynem etycznym względem, względem siebie. Może się to wydawać egoistyczne, lecz najpierw trzeba pomóc sobie i osobom naj, z najbliższego otoczenia, żeby móc pomóc innym osobom.
Te, teraz jest takie myślenie, że yy, pomaganie tylko sobie jest egoistyczne. I to prawda. Ale najpierw pierwszą istotą, której trzeba pomóc, żebyś mógł pomagać innym osobom, jest, jeśli jesteś w słabej, w słabej sytuacji, chociaż to też może nie być trudne. To jest, to może być bardzo trudne, gdyż chcesz biegać, żebyś był bardziej zdrowy, więc idziesz biegać, żeby sobie pomóc. Ale żeby mieć więcej przyjemności tu i teraz, nie później, nie żeby przeżyć na najwyższym możliwym poziomie, tylko żeby mieć więcej przyjemności teraz, możesz zamiast iść biegać, możesz oglądać film. Albo zamiast jeść zdrowo, jeść słodycze dla chwili teraźniejszej, dla teraźniejszej przyjemności, ale nie dla przyjemności w przyszłości. Ktoś może zmarnować pieniądze, yy, zamiast przeznaczyć je na cele charytatywne dla, yy, dla przyjemności teraźniejszej. To jest właśnie egoizm i tylko to. Poświęcanie, yy, zmniejszanie szans na przeżycie swoich albo innych istot dla, yy, dla przeżycia yy, swojego lub swojej grupy tu i teraz. Yy, dla przeżycia tu i teraz w czasie teraźniejszym, że yy, chcę w tutaj, w tej chwili, nie chcę czekać, chcę tu i teraz mieć jak największą przyjemność i nie chcę tu czekać. To jest właśnie egoizm. I takie inwestowanie na przyszłość to jest właśnie yy, staranie się, żeby przeżyć na najwyższym możliwym poziomie, nie tylko w czasie teraźniejszym.